Cześć, witajcie. Techniczna strona siatkówki. Dawid Konarski i twój wybór na najbliższe mecze reprezentacyjne. Adidas N3xt Level, tak się nazywają te buty i powiedz mi, jaki będzie twój następny poziom w tych meczach z orzełkiem na piersi.
No zobaczymy, mam nadzieję, że podobny do tych butów, czyli jakieś chyba dobry, nie wiem, z czym się kierowałem, wybierając te buty, lekkością na pewno. Zawsze jak chcę kupić jakieś buty, to patrzę na wagę tego modelu i taki też był mój wybór na ten sezon. No zobaczymy, jak to się sprawdzi w praniu. Wyglądają dosyć ciekawie, bez sznurowadeł, więc coś nowego.
No właśnie, bez sznurowadeł, zupełnie jak sandały, aczkolwiek na pewno lepiej trzymają stopę. Powiedziałeś, że dobre jak te buty, ale te buty oprócz tego, że są dobre, a pewnie i najlepsze na twoich stopach, to są bardzo wysokie. Czy w twoim wypadku wysokość buta, wysokość cholewki ma znaczenie w kontekście ochrony stawu skokowego, czy raczej na to nie patrzysz?
Raczej nie zwracam na to uwagi. Nie ma dla mnie większego znaczenia, czy but jest niski, czy wysoki. Tak jak wspomniałem, ma być wygodny i lekki. No przede wszystkim lekkość. Ten model jest bardzo jakby leciutki. Gdzie się ubierałem wcześniej, chcąc sprawdzić, to wszystko niby pasuje, jest fajnie, no ale musimy zobaczyć, jak to będzie na parkiecie.
Otóż to, no właśnie, no parkiecie, chociaż z drugiej strony u was parkiet, czy no jak właśnie, jak nazwać tą nawierzchnię, na której gra się oficjalne mecze?
Jak nazwać to? Teraflex oficjalnie się nazywa, ale ta wykładzina jest, no, myślę, że bardzo, bardzo przyjemna.
Teraflex.
Od parkietu jakoś dużo się nie różni, no może jest trochę mniej taka sztywna w sensie ruchomości stopy. No, na tym parkiecie ta stopa jednak zatrzymuje się w momencie, u nas jest możliwość takiego leciutkiego poślizgu, więc no, trzeba zobaczyć.
Mhm.
Każdy model trzeba przetestować. No, my tych butów w sezonie trochę zamawiamy, żeby dobrać ten właściwy, więc zobaczymy, jak będzie w tym modelu. Zapowiada się interesująco, a czy tak będzie, to zobaczymy.
Jestem przekonany, że będzie interesująco, ale musimy jeszcze poruszyć jeden wątek, bo jak pokażemy ten but od tej strony, to widzimy, że na podeszwie oprócz tego bieżnika, klasycznej jodełki, choinki, czy jak to ludzie niektórzy mówią, nazywać, no właśnie.
Gwiazda może tutaj znaczy Gwiazda Dawida, o, może tak.
<laughs> Dawida, z tego co się orientuję, wygląda troszeczkę inaczej. Wiesz, mi przypomina akurat białą gwiazdę, bo jestem z Krakowa i ta biała gwiazda to jest mi bliska, ale tutaj ta biała gwiazda jest związana nie tylko z tym, że ty jesteś gwiazdą, ale też z tym, że te buty inspirowane są Kapitanem Ameryką, komiksami Marvela. Czy ty w tym kierunku gdzieś masz jakieś zainteresowania?
No, czy kojarzę temat, gdzieś serię Avengers, w której gdzieś ten Kapitan Ameryka występuje, się oglądało, więc tak, zaraz po lekkości to moim głównym celem było pudełko do butów, które jest bardzo ciekawe, może tutaj zademonstrujemy.
Zaprezentujemy. No, gdyby można było grać z pudełkiem w rękach, to pewnie byś grał, bo jest fenomenalne.
Tak, także
Wiesz, w ogóle znasz któregoś z tych gości? Albo pań?
Iron Man.
Iron Man. No widzisz, no okej.
<laughs> No.
Także kochani, Dawid, no ja ci życzę wysokich lotów, samych celnych ścin, bo wiesz, nie wiem, jak to się nazywa w nomenklaturze siatkarskiej, ale chyba można tak powiedzieć.
Może być.
No i oczywiście asów, asów, asów serwisowych, no i zwycięstw Polski. Wszystkiego dobrego w nowym sezonie reprezentacyjnym.
Dzięki. Dzięki bardzo.